O! Kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas łączy pragnienie. Co do licha? Funduszalska? Mistrz sianokosów osiem dziewięć w stodole? Co ona tam robi o piątej rano? A, jest <laughs> nasz uniejowski Kasanowa. Że też ci się te wąsy w łańcuch jeszcze nie kręciły. Ty spamie jeden! Oj, to się Funduszalski zdziwi, to się zdziwi. <laughs> La, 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 la.
No. I teraz to ma sens.
Heniuś, przyniosłam ci twój ulubiony żurek.
Połóż koło śniadania.
A tato, a co rzeźbisz?
Drzwi do lasu.
A co będziesz później rzeźbił?
Las.
A ja mógłbym.
Nie.
Heniek! No byłeś bardzo niemiły dla Kazia.
O tak.
Wstydziłbyś się.
O tak.
A chłopak chciał spędzić z tobą trochę czasu.
O tak.
Heniek, przez tą swoją karierę i rzeźby to ty zaniedbujesz rodzinę.
O tak. Wspaniale mi to wyszło. Helciu, no. Nie mogę się teraz oderwać. Słyszałem, że dzięki funduszom europejskim moja sztuka może zostać wreszcie doceniona. <laughs> Właśnie czekam na bardzo ważny telefon w tej sprawie. Odbierz. Helciu, od... No jestem pewny, że tu była. Dziwne. Halo?
Halo, halo, czy dodzwoniliśmy się do pana Henryka Funduszalskiego? Jeśli tak, to chcielibyśmy panu oraz widzom Uniejowa Europejskiego opowiedzieć, jak fundusze europejskie wspierają kulturę i sztukę. Jeśli dobrze nas słychać, to zaczynamy. Jako pierwszy przykład z Warmii i Mazur. sto godzin nagrań, sto wywiadów, dziesięć filmów. Niezwykłych.
Dzięki środkom unijnym powstały filmy, które są świadectwem życia Świadectwem historii, świadectwem pamięci ludzi, którzy już w tej chwili nie wszyscy są wśród nas.
A tak dokumenty mogli zobaczyć między innymi widzowie Telewizji Polskiej. Dzięki temu udało się uwiecznić skomplikowane losy mieszkańców Warmii i Mazur, zapomniane anegdoty i niezwykłe historie dotyczące między innymi zażyłości między autochtonami warmińskimi a osadnikami z Wileńszczyzny, czy trudnych historii Mazurów, którzy w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych wyjeżdżali do Niemiec po lepsze życie.
Część z tych osób starała się o, o wyjazd do, do Niemiec. Tej zgody nie uzyskali wtedy, kiedy byli młodzi, a kiedy uzyskali, to już, to już wyjeżdżali raczej jako goście i turyści.
Po latach twierdzili, że podjęli słuszne decyzje, bo ojcowizna mimo trudnych okoliczności jest najważniejsza. Ale o tym ich potomkowie nie dowiedzieliby się, gdyby nie pomysł realizacji filmu. Ciekoty. Mała miejscowość gdzieś w Świętokrzyskiem. Na pozór życie płynie tu leniwie. Niespełna czterystu mieszkańców, kilka gospodarstw agroturystycznych, kilkanaście sklepów. A w centrum szklany dom, czyli miejsce, gdzie mieszkańcy i turyści oko w oko mogą spotykać się ze światowym malarstwem, poezją czy najnowszymi instalacjami. Centrum edukacyjne odkrywa także talenty w młodych mieszkańcach. Tutaj gry na bębnach.
W każdym miejscu można robić coś fajnego. Ja myślę, że w mniejszych miejscowościach y, można robić fajniejsze nawet rzeczy niż w wielkich. Jest mniej możliwości, y, a co za tym idzie, trzeba większej, większego za, zaangażowania i większej kreatywności, a, a w takich miejscowościach ludzie to po prostu mają.
Byśmy stworzyli zespół i byśmy grali na każdym, byśmy do gwiazdami byśmy byli.
Nie tylko dzieci, ale i pracownicy centrum mają takie aspiracje. Już pracują nad kolejnymi warsztatami, aby sztuką zarazić jak największą liczbę mieszkańców.
One będą prowadzone cykliczne. Będą to warsztaty zarówno z takich dziedzin jak muzyka, jak teatr. Planujemy też w przyszłym roku wprowadzić edukację medialną, więc pojawią się tutaj specjaliści od filmu z Warszawy, już prowadzimy pierwsze rozmowy. Mam nadzieję, że w przyszłym roku po prostu nasza oferta będzie na tyle bogata, że znajdą w niej dla siebie coś nie, nie tylko najmłodsi, ale także i osoby dorosłe.
Dorośli bardzo utożsamiają się z tym miejscem. Nieprzypadkowo w ich Ciekotach, dzięki funduszom europejskim, powstał Szklany Dom. W okolicy żył i tworzył Stefan Żeromski, a współcześni mieszkańcy w ten sposób chcieli oddać hołd literatowi.
I jak te obiekty powstały, to, to wręcz się spotykam z czymś takim, że tu mieszkańcy przynoszą kwiaty, żeby dosadzać do ogrodu, przynoszą jakieś drobne eksponaty do, do dworku, czyli bardzo, bardzo im zależy na tym miejscu.
Niektórzy mają nadzieję, że w dworku Żeromskiego, który również powstał w ramach projektu, można stworzyć dzieło na miarę przedwiośnia. Trzymamy kciuki za młodych literatów.
A także za twórców nie bojących się cepeli. Czy etno może być modne, czy może podobać się na przedmiotach codziennego użytku? Autorzy i pomysłodawcy Etno Designu, czyli festiwalu odbywającego się w Małopolsce, chcą udowodnić, że taki rower może być trendy. Europejskie wzornictwo od lat nawiązuje do dziedzictwa kulturowego. Etno Design Festival powstał po to, aby twórcy bawiący się cepelią mogli się pokazać szerszej publiczności i przekonać do swoich prac.
To jest mój ulubiony obiekt, czyli wielki grzejnik w formie jelenia. Jest to zwykły, no nazwijmy go kaloryfer, no bo on jest na wodę i tam po prostu tak jak u nas w domach stoją takie małe białe skrzyneczki pod oknami, to, to jest właśnie ogromny jeleń.
Program festiwalu finansowanego z funduszy europejskich zawsze jest bogaty i ciekawy. Od wystaw, rozmów o etnodesignie, po spacery śladami najstarszych krakowskich etnotwórców. Panie Henryku, może i pan zastosuje w swoich pracach elementy etno. Czemu nie pobawić się tradycją i współczesnością? Pomysłowi twórcy już zacierają ręce na kolejny etnodesignerski festiwal. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w Krakowie.
A już miałem powiedzieć, że mamy dzisiaj piękny dzień.
Ja też cię witam, sąsiedzie. Mam dla ciebie ważną informację. Powinieneś częściej bywać w domu.
Sztuka wymaga poświęceń.
Nie pilnujesz swojego kurnika, to ci wąsaty lis podchodzi.
Jak lis, jakie mam wszędzie wnyki rozłożone.
Jak kota nie ma, to wąsaty szczur harcuje.
<laughs> Truteń, ty weź sobie kup trutkę na szczury i nie zawracaj mi głowy swoimi problemami. No.
To nie moje, a twoje problemy. Wąsaty kleszcz na owce wszedł. Wąsaty pająk wije pajęczynę w stodole.
Jezu, truteń! I to całe robactwo ci do chaty weszło? Ty weź, człowieku, zadzwoń po ekipę do dezynfekcji i przy okazji wypasz się we wrzątku. Jak wrócisz do domu i tam nic nie będzie, to skonsultuj się lepiej z dobrym psychoterapeutą.
Kolorowe sny, kiedy on dotyka Hele. Le, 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 le.
Wąsaty kleszcz na owce wszedł. A to truteń, truteń.
Pogramy w piłę?
Kazio, no nie zawracaj mi teraz głowy. Lepiej powiedz, gdzie jest matka.
Słyszałem, jak umawiałaś się z Zenkiem listonoszem na spotkanie koło stodoły.
Co? To ja idę jeszcze porzeźbić. A! I nie graj w domu! No ale po co Helcia spotkała się z listonoszem? Z tym wąsatym... Zaraz, zaraz.
Jak kota nie ma, to wąsaty szczur harcuje. Słyszałem, jak umawiałaś się z Zenkiem listonoszem na spotkanie koło stodoły. Nie pilnujesz swojego kurnika?
Panie Zenku!
Co u licho?
Jestem tak, jak się umawialiśmy.
Cudownie!
Już się nie mogę doczekać, kiedy je zobaczę. Pani Helenko, jestem taki podekscytowany, że aż mi się wąsy wyprostowały, <laughs> pani Helenko.
Dlaczego mi to robisz?
O, mogę dotknąć? O Boże! Co za cudo! Co za linia! Marzyłem, żeby wziąć je w swoje ręce.
O tak, panie Zenku.
O.
Jak cię dorwę, to ci się już znaczki do zębów nie będą przyklejały.
Helenko, przyprawia mnie pani o drżenie rąk. Istny skarb. Oj, jak świetnie w dłoniach leży. I taka miła w dotyku. Mógłbym ją tak głaskać godzinami, pani Helenko słodziutka.
Tylko nie ty, Helciu.
Godzinami.
Tylko nie ty. Tylko nie ona. Helcia moja. Ślubna moja.
Funduszalski, Funduszalski, wyglądasz blado jak burmistrz po dożynkach. Co się stało, chłopie, żeś się tak urządził?
Sołtysie, ja i Helcia mamy...
Rocznicę ślubu. No to musiała być niezła biba, skoro pod stodołą leży.
Nie! Mamy problemy w związku.
Oj, Heniek, Heniek, picie nie pomoże ci w rozwiązaniu twoich problemów. A tym bardziej picie w samotności. Poczęstujesz?
No pewnie.
Maślanka?
piętnaście litrów tego wypiłem i nic nie pomogło. Tylko się od tego podnieść nie mogę.
Funduszalski, powinieneś udać się do proboszcza. On pomoże ci rozwiązać twoje problemy.
Żołądkowe?
Małżeńskie. Kilka lat temu moje małżeństwo wisiało na włosku, bo kupiłem żonie na gwiazdkę w prezencie komplet worków na śmieci w rozmiarze X X L i obraziła się na mnie śmiertelnie, bo uważała, że to jakaś aluzja do jej rozmiarów. A ja chciałem tylko, żeby nie musiała tak często śmieci wynosić. Na szczęście proboszcz pomógł nam zażegnać ten kryzys, Heniek. Tak było.
Masz sołtys rację.
O!
Udam się do proboszcza. Niech przemówi Helci do rozsądku, a i niech przy okazji jej pokutę naznaczy.
Dobrze. Racja, Henryk. Henryk, idziemy. Chodź. Chodź. Już się wyleżałeś, wysiedziałeś. O, jakoś tam wstaniesz. Chodź, Heniu, sprowadzę cię.
Sam widziałem. Helcia listonosz stodoła siano.
Boże.
I do tego Helcia pokazała mu swoje...
Nie, nie mogę w to uwierzyć. Przecież Helena chodzi do kościoła, pomaga, ceruje sutanny, śpiewa w scholi.
No sam słyszałem, jak listonosz mówił, wreszcie mogłem je zobaczyć.
Matko jedyna, jak sobie o tym pomyślę. Nie, przecież proboszczowi nawet myśleć o tym nie wypada.
Od dłuższego czasu coś podejrzewałem. Ten wąsaty...
Henryku!
Przepraszam. Ten nieogolony knur robił podejścia do Helci już od dłuższego czasu. Ech, czemu ja byłem taki zaślepiony? A czasami to nawet wydaje mi się, że Kaziu nie jest moim synem.
Henryku! Kaziu jest nierozgarnięty i ciapowaty jak ty. Musi być twoim synem.
Naprawdę? No to mnie teraz proboszcz pocieszy. A nie wydaje się proboszczowi, że na tym zdjęciu Kazio podobny jest do trutnia?
Nie, skąd te przypuszczenia? Równie dobrze mógłbyś powiedzieć, że Kaziu jest podobny do mnie. <laughs> Weź się w garść, Henryku, a miłość powróci.
Heleno! Usiądź. Musimy porozmawiać.
Heleno? Ostatni raz tak mnie nazwałeś w osiemdziesiątym dziewiątym w Jarocinie, gdy potłukłam ci sziszę.
Bo to była... Bo to była pamiątka rodzinna, przekazywana z pokolenia na pokolenie. Ale dziś nie o tym. Dziś odwiedzą nas goście.
A kto taki?
<laughs> Otwarte! Poznaj państwo Helga i Gerwazy Liliput.
Doradcy małżeńscy.
Jesteśmy tu na prośbę pana Henryka.
Heniek, co się dzieje? Osiemnaście lat po ślubie, a ty się chcesz dokształcać w tych sprawach?
Usiądźmy i zacznijmy terapię.
Przepraszam.
Proszę wziąć żonę za rękę.
Czy to konieczne?
Oczywiście. Proszę nam powiedzieć o swoich problemach małżeńskich.
Ostatnio moja żona Helcia, jeżeli w ogóle mogę ją tak nazwać, bardzo się ode mnie oddaliła. Mniemam, że w stronę poczty.
Co? Heniek, to ty się oddaliłeś. Zamknąłeś się z tymi swoimi rzeźbami i Bóg jeden wie, co ty tam z nimi robisz.
Nie kłóćcie się. Spójrzcie na nas. Spokój, harmonia i asertywność. A przecież też mieliśmy takie problemy. Prawda?
Tak, tak, Mysibuszko.
A Henryk w ogóle nie zwraca na mnie uwagi.
U, to niedobrze. Kontakt wzrokowy jest bardzo ważny. Prawda, kochanie?
Tak, tak, Mysibuszko.
Ale wiem, jak uratować wasz związek.
Recepta to spędzenie niedzielnego popołudnia wraz z rodziną. Prawda, rybo?
Jak zwykle się nie mylisz, Mysipuszku.
A niby gdzie?
W miejscu, gdzie za fundusze europejskie każdy miło spędzi czas i znajdzie coś dla siebie. Rybko, idziemy.
Kochanie, mówiłem, że nie lubię, jak mówisz do mnie rybko.
Ale rybko do ciebie pasuje.
A, no tak, masz rację.
Aj, Heniuś, jak tu jest cudnie i tyle atrakcji.
<laughs> No pewnie.
No tylko Kazio gdzieś przepadł.
Oj, Hecia, znasz Kazia, wiesz jak lubi konie, no.
No tak.
Zgłodnieje, to przyjdzie.
Widzisz, państwo Liliput mieli rację. Taki rodzinny wypad bardzo dobrze nam zrobi.
Mm.
Jak ja się, Heniuś, cieszę, że ty znalazłeś to miejsce w Bałtowie. Normalnie czuję się jak Oleńka z potopu. <laughs>
A przepraszam bardzo panią. A dużo tutaj do państwa przyjeżdża takich turystów jak my?
Odwiedza nas bardzo duża ilość turystów, zarówno z różnego obszaru Polski, jak i z zagranicy.
O, z zagranicy widziałeś, Heniek.
Zagranicy? A skąd w ogóle pomysł na taki pensjonat dla jeźdźców?
Ze względu na wzrastającą ilość miłośników krainy koni z roku na rok, pomyśleliśmy, że to będzie bardzo dobry pomysł, aby rozbudować naszą stajnię oraz otworzyć bazę noclegową.
Mm-hmm. A właśnie, czy byłaby możliwość stworzenia takiego pensjonatu, gdyby nie środki z funduszy europejskich?
Dofinansowanie z funduszy europejskich pozwoliło nam na szybki rozwój stajni oraz na szybką rozbudowę bazy noclegowej.
A macie Państwo zamiar w przyszłości korzystać jeszcze ze środków z funduszy europejskich?
Na pewno w miarę rozwoju naszego obiektu będziemy chcieli skorzystać z dofinansowania z funduszy europejskich.
A wiesz co, Heniuś? Mam pomysł.
No.
Następnym razem przyjedziemy tu z mamusią.
Jestem punktualnie. Helci jeszcze nie ma. Po co kazała mi tu przyjść?
Witaj, funduszalski byku jeden. Mam dla ciebie listę do eksperta, ale mam też bardzo ważną inną sprawę. Chodź za mną.
Ja też mam do ciebie sprawę.
Dzień dobry. W kolejnym odcinku dwa pytania naszych telewidzów. Pierwsze z nich dotyczy tego, czy w ramach funduszy europejskich będzie można sfinansować zakup działki na cele działalności gospodarczej. Tak, możemy sfinansować taki zakup, ale musimy zwrócić uwagę na dwa obostrzenia. Po pierwsze, cena zakupowanej nieruchomości nie może przekroczyć dziesięciu procent wartości całej inwestycji, a po drugie, cena, za którą się zakupuje działkę, musi być rynkowa. Drugie pytanie dotyczy informatyzacji urzędu. Czy takie działania można także finansować z funduszy europejskich? W regionalnych programach takie środki są przeznaczone na przykład na informatyzację samego urzędu, na stworzenie e-usług urzędu, czy też na liczne punkty dostępu do internetu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Piękna wystawa rzeźb, pani Heleno.
Taki prezent, panie sołtysie.
No i się doigrał. Lovelas w dziurawych skarpetach.
Sto lat, Heniuś! Wszystkiego najlepszego, mój kochany! No i jak ci się podoba niespodzianka, którą od dwóch tygodni przygotowywaliśmy z listonoszem Zenkiem? Właśnie. Gdzie jest pan Zenek? Przecież miał świętować razem z nami.
Zapraszamy Państwa do wzięcia udziału w naszym konkursie. Więcej informacji na naszej stronie internetowej. Jesteśmy także na Facebooku, a nasz ekspert czeka pod telefonem na pytania od Państwa w każdą środę od dziewiętnastej do dwudziestej.